Witajcie, w dzisiejszym filmie instruktażowym pokażę Wam, jak odblokować telefon i zrzucić z niego dane na komputer. Telefon, smartfon, który ma uszkodzony ekran i uszkodzony panel dotykowy. Odblokujemy i zrzucimy dane w taki sposób, że nie będziemy ingerować w niego mechanicznie, nie będziemy go rozbierać, więc nie utracimy gwarancji. Jeżeli ktoś ma ubezpieczonego smartfona, to wtedy spokojnie może sobie w ten sposób sam zrzucić w domu dane i wtedy oddać taki telefon tam do, do naprawy gwarancyjnej. Nie musimy się bawi-, martwić o to, że serwis po naprawie telefonu odda nam czyste urządzenie bez naszych danych, zdjęć i kontaktów, es em esów yy, i tych wszystkich ważnych rzeczy, które zazwyczaj mamy w telefonie. Także ta metoda, którą ja tu pokażę, będzie metodą domowego odzyskiwania danych ze smartfona, który ma uszkodzony ekran i uszkodzony ten panel dotykowy i jest zablokowany kodem dotykowym. Co potrzebujemy do tego, żeby zgrać dane z telefonu z uszkodzonym ekranem i dotykiem ze smartfona na Androidzie? No, potrzebujemy kabel, kabel O T G U S B. Tutaj widać dokładnie, jak to wygląda. I kabel, dokładnie dwie sztuki potrzebujemy. Dlaczego dwie sztuki? Ponieważ jeden kabel podłączymy do telefonu z uszkodzonym ekranem, a drugi kabel podłączymy do sprawnego telefonu, najlepiej identycznego modelu, i wtedy będziemy i do obu tych kabli podłączymy myszki komputerowe. Wówczas będziemy mogli odnieść ustawienia myszki ze sprawnym wyświetlaczem na, na ekranie, na telefonie, który ma uszkodzony wyświetlacz. Najlepiej będzie, jak pokażę, jak to działa w praktyce. Co nam będzie potrzebne? W przypadku telefonów Samsunga, smartfonów Samsunga będzie nam potrzebny programik Smart Switch. Jest to programik, który służy do przenoszenia danych między telefonami Samsunga. My wykorzystamy ten program, żeby zrzucić dane z uszkodzonego telefonu na komputer i potem możemy, jeżeli chcemy wszystkie dane mieć odzyskane łącznie z es em esami i, i jakimiś tam kontaktami, to musimy podłączyć pod ten program później drugi telefon, już sprawny, jakiś działający, i na niego możemy wrzucić te wszystkie dane, które sobie zrzucimy najpierw na komputer. Jeżeli nam zależy tylko na zdjęciach i filmach, to Smart Switch wystarczy nam w zupełności, nie potrzebujemy nawet drugiego telefonu, żeby, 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 żeby te dane odzyskać. Wystarczy nam uszkodzony telefon, program Smart Switch. Ja pokażę teraz, skąd bierzemy program Smart Switch. Najprościej odpalamy sobie Google.
Szukamy. Pierwszy wynik wyszukiwania Samsung Smart Switch. Jesteśmy na stronie Samsunga i tutaj sobie możemy e, pobrać tą aplikację e, dla systemu Windows. Pobieramy, zapisujemy plik po pobraniu go na komputer, e, instalujemy go. No i jak już go zainstalujemy, to pojawi nam się taki ekran powitalny. No i teraz w przypadku telefonów działających sprawa jest prosta. Podłączamy telefon do takiego Smart Switcha, odblokowujemy telefon i wtedy tym narzędziem możemy sobie zarchiwizować dane. Ale mamy tutaj problem, który chcemy rozwiązać. Mamy telefon, który ma zablokowany ekran, uszkodzony ekran i niedziałający dotyk. W związku z tym nie możemy go odblokować ręcznie palcem. Nie widzimy, nie mamy podglądu. A więc tak, mamy telefon z uszkodzonym wyświetlaczem, chcemy z niego zrzucić dane. Musimy, żeby użyć Smart Switcha, czyli tą aplikację, którą pokazywałem wcześniej do, do przegrywania danych na komputer, musimy odblokować telefon. Telefon zablokowany jest wzorem dotykowym. Metoda jest taka, bierzemy drugi telefon, pożyczamy sobie od kogoś. Na tym drugim telefonie ustawiamy dokładnie taki sam wzór dotykowy, jaki mamy na telefonie z uszkodzonym wyświetlaczem. Do obu telefonów podłączamy, podłączamy te kable O T G, U S B, które, o których, o których mówiłem wcześniej. Podłączam jeden, podłączam drugi. Do obu tych kabli teraz, do tych gniazdek U S B, podłączam myszki komputerowe. Myszka jeden, myszka dwa. Najlepiej, żeby to były identyczne myszki komputerowe, dwie myszki U S B, ponieważ metoda jest taka, że ja widząc myszkę na jednym ekranie, przesuwając, odblokuję, odblokuję ten ekran, którym będę miał podgląd. Jeżeli myszki będą identyczne, będą miały identyczną czułość i wrażliwość i będą też e, używane na tej samej powierzchni, to powinniśmy z dużą dozą prawdopodobieństwa odblokować również telefon zablokowany. Podłączam myszkę.
Jeden. Podłączam myszkę. Dwa. Teraz tutaj trochę bałagan, trzeba sobie to jakoś to ogarnąć. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. O. Mam dwie myszki. Zakładam, że na tym ekranie tego telefonu ta myszka będzie zachowywała się identycznie jak na ekranie tego telefonu, bo to są te same telefony, ten sam model. Ten sam mają ustawiony wzór blokady, bo na tym telefonie dokładnie ustawiłem ten sam wzór zablokowania, jaki był ustawiony na tym telefonie z uszkodzonym ekranem. Więc schodzę kursorem myszki do prawego dolnego rogu. No i teraz trzeba kilka razy spróbować. Jednocześnie przesuwam obie myszki. I teraz ten telefon blokowałem. Żeby ten sprawdzić, czy odblokowałem, to muszę go szybko podłączyć do komputera, do programu Smart Switch i zobaczyć, czy pojawi mi się komunikat, że telefon jest odblokowany. Czyli jeszcze raz, mam przygotowany kabel U S B do podłączenia telefonu do, do komputera. Podłączam go do laptopa. Tu mam przygotowane, że jak tylko zdejmę tą blokadę z telefonu, to od razu przepinam się na kabel U S B, żeby zobaczyć, czy wystąpi mi tutaj komunikacja. Jeżeli źle odwzoruję ten wzór, no to będę miał informację, że smartfon jest zablokowany. Za pierwszym razem, jak robiłem to, przy szóstej, siódmej próbie udało mi się odblokować smartfona i zrzucić dane na komputer, a wtedy już jesteśmy w domu. A więc wszystko przygotowane, robię teraz próbę. Kabel U S B mam przygotowany do podłączenia do Smart Switcha, telefonu uszkodzonego. Oba telefony są włączone, więc teraz dwie myszki. Najpierw przeciągam sobie maksymalnie w dół, żeby na wyczucie zrobić tak, żeby prawy kursor, kursor myszki był w prawym dolnym rogu ekranu. Mam, naciskam przyciski myszki, lecę. Źle, jeszcze raz. Ściągam do dolnego ekranu. Trzeba to tak wyczuć, mieć pewność, że na pewno startujemy z tej samej pozycji, również na tym telefonie uszkodzonym. Do góry. Miejsce pozycji wzoru. Zaczynam robić wzór.
Telefon odblokowany. Mój. Sprawdzę teraz drugi telefon. Podłączam. Smart Switch. Łączenie z urządzeniem. I teraz zobaczymy, czy się połączył, czy dobrze odwzorowałem, czy nie. Zablokowane. Czyli jeszcze raz, do skutku. Próba dwa. Lecimy znowu. Z powrotem podłączyłem myszkę do uszkodzonego telefonu. I teraz próbuję identycznie poruszać myszkami. Ten się odblokował. Sprawdzam ten drugi. Podłączam. Zablokowane. Jeszcze raz. Podejście numer trzy. I próbujemy. Równo trzymać myszki, identycznie naciskać na podkładkę. Ok, podłączamy telefon do Smart Switcha. Zablokowane. No to wymaga trochę cierpliwości. Próbuję dalej. Kolejna próba. Dwie myszki podłączone. Telefon odblokowany mój. Zobaczymy telefon z uszkodzonym ekranem. Łączenie z urządzeniem. Bingo! I w ten oto sposób podłączyliśmy się do telefonu, który ma rozwalony ekran i, i niedziałający dotyk. Teraz archiwizuj urządzenie. Naciskam i w tym momencie zrzucają nam się wszystkie dane z tego uszkodzonego telefonu. Potem te dane, zdjęcia, filmy można obejrzeć bezpośrednio na, na ekranie komputera. Nie trzeba żadnych, żadnych komplikacji, nie ma, po prostu są one zapisane w katalogu Samsung w moim w moich dokumentach. Natomiast jeżeli zależy nam na es em esach lub kontaktach, no to wtedy przy użyciu Smart Switcha możemy wgrać tą kopię zapasową do nowego telefonu, do innego telefonu Samsunga, korzystając z tej opcji wczytywanie kopii z archiwum zapisanego na twardym dysku komputera. W ten oto sposób udało nam się wejść do telefonu. Wiem, że to jest problem, sam dosyć długo szukałem informacji na ten temat. Serwisy komputerowe biorą sobie, serwisy komórkowe biorą sobie dosyć duże pieniążki za odzyskanie danych z takich telefonów. A jeżeli chcemy zrobić to samodzielnie, to właśnie jest to taka metoda. Te kable O T G U S B do podłączenia tych myszek kosztują po osiem do dziesięciu złotych na Allegro za sztukę, także koszt materiałów to jest prawdę mówiąc dwadzieścia złotych za kabelki, dwie myszki komputerowe U S B, najlepiej identyczne. Do tego y, y, Smart Switch aplikacja jest dla, w przypadku telefonów Samsung jest za darmo. Nie wiem, jak to jest w przypadku telefonów innych producentów, przypuszczam, że też jest jakaś opcja na takie same zgrywanie y, y, przy użyciu jakiejś tam inszej aplikacji. Y, co jeszcze? Telefon, no, telefon, na którym musimy mieć podgląd, to możemy sobie pożyczyć od kogoś znajomego, kto ma identyczny model. I na tym telefonie tylko musimy na chwilę wprowadzić kombinację blokady taką samą, jaką mamy na tym naszym uszkodzonym telefonie. No i trochę cierpliwości, tak jak tutaj pokazałem, temat jest do ogarnięcia w, w, w godzinkę czasu, jak się dobrze zepniemy i, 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 i mamy dane już na komputerze. W ten sposób możemy już telefon bez ingerencji wewnątrz, we, we wnętrze, bez rozklejania, bez wyciągania kości pamięci, kombinowania jakiegoś, z uzyskiwaniem danych za ciężkie pieniądze, możemy w warunkach domowych sobie zrzucić dane z takiego uszkodzonego telefonu. Jak widać tutaj, Smart Switch zrobił swoją robotę. Odzyskał nam wiadomości, notatki, rejestr połączeń, alarm, obrazy, muzykę, pliki wideo, dokumenty, dzwonek, aplikacje, adresy mailowe, no praktycznie wszystko. Nie było na telefonie kontaktów, planera, więc on nam tego nie zrzucił. Gdyby one były, to nam powinien to również zrzucić. Także y, mamy to już na komputerze. Większość z tych rzeczy jest, y, można powiedzieć, zaszyfrowana poza obrazami, plikami wideo i dokumentami, które są zapisane jako załączniki. Y, Dlatego jeżeli by chcielibyśmy mieć dostęp do wiadomości, y, es em esów czy rejestru połączeń, no to po prostu musimy podłączyć do, teraz do komputera nowego smartfona czy innego smartfona i wtedy y, możemy przy użyciu opcji przywróć y, Wgrać dane, te dane z tego telefonu do sprawnego urządzenia i wtedy na nim już mamy całą zawartość tego, co mieliśmy w uszkodzonym, w uszkodzonym smartfonie. Co jeszcze? Pokażę, gdzie te dane trzymane są na dysku komputera. Samsung Smart Switch domyślnie zapisuje, zapisuje dane, które zarchiwizował w, na, na, w bibliotekach, dokumenty, katalog Samsung, Smart Switch, Backup i tutaj już pojawiają się foldery z danymi, które są zrzucone przez Smart Switcha na komputer. Tak jak tutaj widzimy, mamy dostęp do tych wszystkich katalogów, dokumenty, możemy sobie przeglądać to, to wszystko, co tam na tym telefonie było. Także zdjęcia, fotografie jakby są dostępne od ręki. A mówię, a cała reszta, S M S-y, to już potrzebujemy urządzenia, na które wgramy tą kopię zapasową. Wtedy możemy sobie odczytać te, te pliki pozostałe na, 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 tym, na, na tym nowym telefonie, czy zamiennym telefonie. Pokażę jeszcze jedną ciekawszą rzecz, która może się przydać dla osób, które nie wiedzą, czy po uszkodzeniu, po tym jak nam upadł telefon, już ten wyświetlacz nam nie działa, czy, czy nam tylko padł wyświetlacz, czy nam w ogóle padł cały telefon. No, musielibyśmy w jakiś sposób podejrzeć, czy w ogóle nam się po włączeniu telefonu pojawia e, jakiś obraz na nim i czy w ogóle urządzenie, ta elektronika odpowiada, żebyśmy w ogóle mogli rozpocząć cały ten proces odzyskiwania danych. I do tego yy, można to sprawdzić po prostu podłączając telefon kablem H D M I do telewizora. Na Allegro między innymi można kupić takie kable M H L Micro H D M I. On kosztują tam, nie wiem, dziesięć piętnaście złotych. Dzięki takiemu kabelkowi podłączamy telefon do, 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 do jakiegoś źródła obrazu z, z, z H D M I po prostu i, i sprawdzamy, czy, czy nasz telefon wyświetla obraz. Także ja pokażę to, jak to działa na, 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 na moim telefonie. Odłączam kabel H D M I od monitora. Mam taki właśnie kabelek M H L H D M I. Podłączam go do gniazda U S B w telefonie. Muszę podłączyć zasilanie do, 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 do tego adaptera H D M I z laptopa U S B. Używamy tego samego kabla, którym podłączaliśmy się do Smart Switcha. Podłączone i podłączam kabelek H D M I.
I w ten oto sposób na ekranie, na ekranie monitora widzę, czy nam się zgłasza, zgłasza, zgłasza telefon. O co chodzi? No, tak jak mówiłem wcześniej, można by było od tego zacząć, jeżeli nie mamy pewności, czy nam w ogóle telefon działa po upadku, kiedy nie widzimy, kiedy nam się nic na nim wyświetla. Czy po tym włączeniu przycisku zasilania on faktycznie nam się otworzył i faktycznie nam się, nam się, nam się tutaj zgłosi ten system Android. Jeżeli nam się zgłosi, na takim podglądzie zobaczymy, że zgłasza się, ok, mimo że tutaj nie możemy nic robić, bo nam to nie działa, to ale już wiemy, że on się nam zgłosił, bo nam się przez kabel H D M I pokazał ten obraz na, na ekranie monitora. I, i ten, i wtedy możemy właśnie bawić się w to odzyskiwanie danych, nie? Kiedy podłączamy kabel H D M I do, do takiego uszkodzonego smartfona i obraz nam się nie pojawia, no to wtedy jest ryzyko takie, że nam padła w ogóle elektronika w smartfonie i w tym momencie odzyskiwanie danych może nam się nie udać. No, co jeszcze? Na koniec yy, chciałem podziękować Wasylowi. Wasyl, dzięki za, za naprowadzenie mnie w ogóle na, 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 na technikę odzyskiwania danych ze smartfonów. Tak jak widzisz, troszeczkę to do, dopieściłem i, i, no i widzę, że to, że, że to faktycznie działa i można, i można, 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 można to ogarnąć. Także wielkie dzięki, Wasyl.